Pamiętasz żarty z tego, że ktoś kiedyś zrobi porter bałtycki bezalkoholowy?
Mhm.
Zrobili. Później były żarty, że haha, teraz co, grodziskie bezalkoholowe? Zrobili! Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszym domu.
A to twoje piwo.
Tak. Więc to nie będzie recenzja tak jak normalnie, bo no tak, co będę chwalił to, co wymyśliłem?
Tak.
Okej, dobra.
<laughs>
Niech i tak będzie. Więc w ogóle skąd się wziął pomysł, żeby zrobić grodziskie bezalkoholowe? Otóż w browarze Inne Beczki, w którym od jakiegoś czasu pracuję, piwa bezalkoholowe stanowią ładnych paręnaście procent całej produkcji, czyli mniej więcej dwa razy tyle, ile jest średnia rynkowa. Czyli można powiedzieć, że ten browar całkiem nieźle radzi sobie w piwach bezalkoholowych. Gdy się w nich specjalizuje, no to jeszcze może aż nie aż tak, ale no ma ten know-how, więc trzeba było pomyśleć, co zrobić, żeby to portfolio piw bezalkoholowych jeszcze bardziej ubogacić, co jeszcze nowego wymyślić, więc pamiętam, że zrobiłem listę propozycji, jakieś bezalkoholowe, ale nie powiem co, mówię, to zrobimy. Różne ciekawe wersje i tak myślę, myślę, kurczę, nikt nie zrobił bezalkoholowego grodziskiego. Z jednej strony to może nie mieć sensu, a z drugiej strony może właśnie mieć sens, bo jest tak jakby rok Grodziskiego, jest duża obecność jego w różnych środkach przekazu. Promujemy ten styl. Polskie browary robią to naprawdę fajnie, ale nikt nie zrobił bezalkoholowego, więc może spróbujmy. No i od słowa do słowa okazało się, że pomysł chwycił. Oczywiście użyliśmy słodu wędzonego, dumionego dębem z browaru Bruntal, który kupiliśmy dzięki browarowi Fortuna. Oczywiście użyliśmy prawdziwego chmielu tomyskiego. Ustawiliśmy parametry wody, takie jak w Grodziskim. No, drożdże oczywiście nie były grodziskie, no bo musiały być do piw bezalkoholowych. No i wielkie pytanie, jak to zrobić, żeby to smakowało jak grodziskie, wyglądało jak grodziskie, będąc piwem bezalkoholowym. Bo wiadomo, że cechą grodziskiego jest to, że ono jest bardzo wytrawne. No to w piwie bezalkoholowym to jest ciężkie do osiągnięcia. Jak się robi 8 plato, jeśli chcemy mieć 0,5%, no to tych cukrów resztkowych jest bardzo dużo. Jak się robi 6 plato, trochę mniej. Więc zróbmy 5 plato. Mniej, no to już będzie trochę za bardzo chyba woda. Tak strzeliłem, bo nie wiedzieliśmy, jak to robić tak naprawdę. Myślałem, myślałem, wymyśliłem, dobra, spróbujmy 5 plato. Trzymam kciuki, żeby się udało. I chyba się udało. Chyba się udało, bo piwo Wygląda jak grodziskie. Czyli jest bardzo jasne, słomkowe. No nie jest idealnie klarowne, ale jak najbardziej mieści się. No, teraz nawet już się zdążyło sklarować, natomiast jeszcze w zbiorniku, tuż przed rozlewem, no jeszcze ta klarowność nie była dokładnie taka, jakbym chciał, ale no teraz widzę, że jest tak, jak powinno być. Jest piękna, biała piana i przede wszystkim no to pachnie grodziskiem. No, te nuty brzeczkowe tutaj udało nam się zredukować, już potwierdzić albo zaprzeczyć.
Mogę? Potwierdzam.
Więc udało nam się zredukować nuty brzeczkowe do minimum takiego, że praktycznie są niewyczuwalne, plus ta wędzonka, plus ta chmielowość. Oczywiście to nie jest super wytrawne piwo, bo nie mogło być, ale moim zdaniem i zdaniem paru innych osób, które parę grodziskich w życiu wypiły, to smakuje jak grodziskie. Mogło być troszeczkę wyższe nagazowanie, ale to akurat była kwestia techniczna, no bo rozlew jest jaki jest. Po prostu większe nagazowanie powodowałoby duże problemy technologiczne przy rozlewie, więc zostało to nagazowane tyle, ile w browarze było możliwe. No to smakuje trochę jak grodziskie. Niestety musisz mi uwierzyć na słowo.
Wierzę Ci na słowo, piwo nazywa się Grodziska 15, bo jeszcze...
A tak, właśnie. Grodziska 15. Nie jest to nawiązanie do browaru Grodzka 15 w Lublinie, gdzie powstało pierwsze ala grodziskie, czyli Pra Pinta. Tylko Grodziska 15 to jest adres browaru Inne Beczki. Grodziska 15 05 870 Błonie. Jest taka trochę gra słów. No i co ja mogę powiedzieć? No, dobre piwo wyszło. I odbiór jest całkiem niezły. Oceny na Untappdzie są bardzo, bardzo przyjemne. Powyżej 4. I chyba pokazuje to, że... Znaczy zobaczymy oczywiście, jakie będą wyniki sprzedaży, no bo to jest jednak super niszowe piwo. Ale no powiem, że to było piwo, które zrobiło jakiś szum, które zrobiło jakieś małe zamieszanie w tym piwnym światku, w sytuacji, kiedy prawie wszystko już było. Jednak okazuje się, że można jednak zrobić coś nowego, coś innowacyjnego. Więc kraft nie jest jeszcze stracony.
No dobra, ale w momencie, kiedy pojawiło się to piwo, pojawiły się takie wątpliwości, czy jest sens robić piwo bezalkoholowe z takiego, które wyjściowo ma 2-3%.
Czy twoim zdaniem jest sens?
Tak, moim zdaniem jest sens to w ogóle, co to za pytanie, no jednak piwo bezalkoholowe jest bezalkoholowe, więc No ale pojawiły się w branży, no powiedzmy, że w branży takie wątpliwości, czy to ma sens.
Czy to ma sens? No, jeżeli jest ktoś, kto to chce wypić, kupić, to ma sens. Moim zdaniem robienie wersji bezalko z piw niskoalkoholowych ma sens. Bo jest ten wybór. Możemy teraz sobie iść do pubu, do sklepu i kupić zwykłe grodziskie. A jeżeli ktoś chce, ktoś musi jechać samochodem, ktoś nie może konsumować alkoholu w jakichkolwiek znaczących ilościach, ale na przykład może wypić kefir, zjeść ogórki kiszone, to może też wypić piwo bezalkoholowe bez żadnych problemów. Więc jednak są sytuacje, że ktoś chciałby sięgnąć po coś, co ma taki smak, ale tego alkoholu albo nie chce, albo nie może. I proszę bardzo, to jest piwo dla takiej osoby. Jest smak, jest fun, wchodzi się na piwo ze znajomymi, to można sobie posiedzieć ze znajomymi bez alkoholu. Zresztą nie muszę chyba przekonywać nikogo, że piwa bezalkoholowe jako takie mają sens. A to nawet nie, można nie patrzeć na to jak na bezalkoholową wersję grodziskiego, tylko po prostu patrzmy na to jak bezalkoholowe, które jest inne, wyróżnia się czymś. Jest właśnie wędzone, ma dosyć wyraźną goryczkę, jest dość wytrawne w odczuciu, przez to, że to jest tylko 5 plato i ten profil wody też jest taki, żeby ta wytrawność była większa, żeby podbić chmielowość. Więc nawet popatrzmy na to jak na takie trochę inne, lekko wędzone piwo bezalkoholowe z fajną goryczką. I jako takie, no to w ogóle już nie ma dyskusji. Ma sens. Ale oczywiście możecie mieć inne zdanie i chętnie podyskutujemy w komentarzach. No i pytanie, jaka jest jego dostępność? Podobno ma być w Craftboxie, tak słyszałem. Na pewno pojawia się już w sklepach specjalistycznych, w lokalach z piwem rzemieślniczym, w hurtowniach, które takie miejsca zaopatrują. I mam nadzieję, że to będzie jeszcze szerzej szło w Polskę, więc sklepy specjalistyczne. Tam głównie tego szukajcie. Mam nadzieję, że pojawi się też gdzieś online. Jakby co, no to pytajcie, wywierajcie presję na swoich badelarzach, niech zamówią. Dobra. Widzimy się.
Za czas jakiś.